W dzisiejszym odcinku jazdy próbnej będziemy jeździć wyjątkowo oszczędnie nowym Lexusem CT 200H.
W pięknej polskiej scenerii zobaczycie za mną nie tylko owce, ale również Lexusa CT 200H, a więc w pełnej hybrydzie. O tym dowiecie się więcej podczas jazdy próbnej, ale teraz może taki wygląd zewnętrzny, który został utworzony według filozofii Elfines, stylistyki Lexusa, która ma nawiązywać do tego, że każde wykończenie, element ma tak naprawdę tworzyć literę L jak Lexus. Lampa LEDowa. Od 2006 roku w Lexusie jest to oczywiście standardem. Felga dostępna od 15 do 17 cali. Ale to nie wszystko. Ten samochód ma również konkurencję. I ta konkurencja to BMW serii 1, Audi A3. Jest to pierwszy kompaktowy samochód Lexusa. A więc tak naprawdę skończyła się historia, która mówi o tym, że Lexus nie jest dla każdego. Ten samochód całkowicie to odmienił.
Lexus CTH jest pierwszym pięciodrzwiowym modelem Lexusa w klasie samochodów kompaktowych. Cicha rewolucja wprowadziła pierwszy, jak na razie jedyny w pełni hybrydowy samochód klasy premium do segmentu samochodów kompaktowych, który przyciągnie młodych klientów do marki.
W Lexusie CT 200H mamy do czynienia z napędem hybrydowym, a więc silnik benzynowy o mocy 99 koni, silnik elektryczny o mocy 82 koni, co w połączeniu nie daje tej sumy, ale 136 koni mechanicznych. I tak naprawdę Jeżeli macie takiego Lexusa, musicie uważać na pieszych, rowerzystów, ponieważ oni mogą tego samochodu nie słyszeć, bo do 45 km na godzinę możemy jechać na silniku elektrycznym, jeżeli oczywiście mamy naładowaną baterię. Jedno, co jest pewne i co wychodzi z tego połączenia silnika benzynowego i elektrycznego, to jest to, że w tym aucie jest bardzo niskie spalanie.
Model CT200H został stworzony z myślą o europejskim rynku motoryzacyjnym. Jego rozmiary, wyposażenie, w pełni hybrydowy układ napędowy i niezwykle niski poziom emisji zanieczyszczeń stanowią doskonałą odpowiedź na potrzeby ludzi młodych, aktywnych i świadomych ekologicznie. Ponadto w CT200H nie znajdziemy żadnych kompromisowych rozwiązań w zakresie jakości, poziomu komfortu i dopracowania, które to cechy są symbolem progresywnego luksusu, charakteryzującego każdy samochód marki Lexus.
Zaczyna padać, a więc za chwileczkę rozpoczniemy jazdę próbną, ale może jeszcze tak troszeczkę o gwarancji. 3 lata lub 100 tysięcy kilometrów. Na układ hybrydowy jest to 5 lat. Zajrzyjcie do środka, tam przynajmniej nie pada. Mamy do czynienia tutaj z bardzo ciekawym welurem, który tak naprawdę jest miły w dotyku. Siedzenia są bardzo wyprofilowane, jest również miejsce z tyłu, a więc w tym samochodzie można na pewno podróżować, ponieważ jest wygodnie. Przyciemniana szyba tylna i jeżeli przeniesiemy się do bagażnika, standardowo mamy roletę. Tą roletę, jeżeli bardzo chcemy, możemy tutaj, proszę bardzo, sobie schować. A dla bardziej dociekliwych możecie również zobaczyć baterię, która tak naprawdę Was nie interesuje. To jest system, który jest bezobsługowy. Wy tylko jeździcie tym samochodem i patrzycie, jak to jest możliwe, że w połączeniu z silnikiem benzynowym i elektrycznym jest tak niskie spalanie. Będę to powtarzał cały czas, ponieważ to jest nowy Lexus CT 200H.
W ręku mam pilot do nowego Lexusa CT 200H, którego tak naprawdę nie użyję, ponieważ może on być w kieszeni. Jeżeli podchodzimy do samochodu, ciągniemy za klamkę, ona sama się otwiera, odchodząc, naciskamy w pewne miejsce na klamce, wówczas samochód nam się zamyka. Nie ma tu takiej standardowej stacyjki, a więc wystarczająco, że pilot będzie w pobliżu, naciskamy pedał hamulca, naciskamy przycisk i samochód się włączył, chociaż tak naprawdę tego nie słyszymy. Włączamy na naszej bezstopniowej skrzyni pozycję drive i ruszamy. Mamy tutaj do czynienia z zawieszeniem, jeżeli idzie o przód, dwa wahacze, z tyłu wielowahaczowe i skręcając tym samochodem czujemy, że jedzie się bardzo pewnie i sztywno, a więc możemy na pewno jechać z większą prędkością i bez problemu zmieścimy się w wielu ciasnych zakrętach.
W hybrydowym układzie napędowym Lexusa zastosowano wyjątkowy układ sterowania przepływem energii EMS. Dzięki zastosowaniu charakterystycznych dla marki Lexus rozwiązań inżynierskich i specjalnie przygotowanej modyfikacji oprogramowania, inżynierowie firmy Lexus poprawili osiągi i zmniejszyli wpływ na środowisko naturalne w pełni hybrydowego, szeregowo równoległego układu napędowego. Poza tym uzyskali bardzo niski poziom hałasu i drgań.
Na pewno ten samochód kojarzy Wam się z nową Toyotą Prius. Oczywiście, z tym, że w tym aucie tak naprawdę jest lepsze wykończenie i nie oszukujmy się, to auto jest mniej plastikowe. Poza tym skrzynia jest taka sama, bezstopniowa ECVT. A więc bezstopniowa to jest kwestia sporna, ponieważ ma ona dwa stopnie, które polegają na tym, że pierwszy zmienia się na drugi przy prędkości 80 na godzinę. A więc ja teraz przyspieszam, mam 80 na godzinę i jako zwykły użytkownik w ogóle tego nie wyczuję. Śmiało możemy nazywać tą skrzynię bezstopniową.
Wnętrze w tym aucie jest bardzo przyjemne, kierownica wygodna, nawiązująca do sportowej stylistyki. Nawet mamy obszycie skórzane nad licznikami. Deska rozdzielcza bardzo oryginalna. Oczywiście to jest Lexus, a więc na pewno w 100% ich stylistyka. I tak naprawdę mamy dość mocne oddzielenie między nami a pasażerem. Drodzy widzowie, ten samochód jest zaawansowany technologicznie, co tak naprawdę nawiązuje do tegoż właśnie joysticka. Widzimy, że możemy tutaj na nim zmienić pozycję Eco, co oznacza, że samochód nam będzie mało palił. Jeżeli naciśniemy EV Mode, mamy tutaj do czynienia ze zmianą na 100% jazdę, tak jak słyszycie, z silnikiem elektrycznym. Jeżeli chcemy zmienić na normalną opcję, czyli standardową jazdę, wówczas ten komputer sam sobie reguluje, czy ma jechać na silniku elektrycznym, czy na silniku benzynowym. I z tego wszystkiego jest najlepsze to, że nie ma takiej dziury, jak przyspieszamy tym samochodem, ponieważ tą dziurę wypełnia silnik elektryczny i reakcja pedała gazu jest po prostu momentalna. I oczywiście dla osób, które są bardziej wymagające, możemy przejść w tryb sport i wówczas w tym samochodzie wszystko zapala się na czerwono. Podświetlenie w nocy, czego nie zobaczymy teraz, jest w kolorze czerwonym, liczniki w kolorze czerwonym i oczywiście obrotomierz po lewej stronie zapalił nam się graficznie i możemy tym samochodem spróbować dodać gazu, wyprzedzić inne auta i tak naprawdę poszaleć. W końcu to jest Lexus.
Mamy tutaj taki przycisk, dzięki któremu możemy schować monitor. Jest na nim nawigacja, tutaj mamy sterowanie komputerem, czyli taka standardowa myszka. Mamy tutaj ten joystick, po lewej stronie przycisk Enter, a więc możemy czuć się jednocześnie jak przed komputerem. Tego co prawda nie widziałem w żadnym innym aucie. Ale tak jeszcze nawiązując do silnika i tego napędu hybrydowego. Jeżeli nauczymy się tym samochodem jeździć prawidłowo i będziemy przestrzegać wszystkich zasad, możemy zejść nawet do 4 litrów na 100 kilometrów. A więc tutaj tak naprawdę wszystko nam się pokazuje na licznikach. Jeżeli wejdziemy na tryb Eco, nie dochodzimy do poziomu Power, wówczas ten samochód będzie nam mieszał ten silnik benzynowy z tym silnikiem elektrycznym i wówczas spalanie naprawdę będzie zaskakujące. A więc kupując takiego Lexusa, na pewno nie narażamy się na duże koszta, ze względu na to, że rzeczą najdroższą, jeżeli chodzi o użytkowanie dzisiejszych aut, jest po prostu to, co je napędza. A więc w tym przypadku benzyna.
Jako pierwszy w klasie premium segmentu samochodów kompaktowych CT200H może być wyposażony w system wczesnego reagowania w razie ryzyka zderzenia, w skład którego wchodzi adaptacyjny układ kontroli prędkości jazdy. Standardowe wyposażenie stanowi 8 poduszek powietrznych, w tym m.in. kolanowe poduszki powietrzne kierowcy i przedniego pasażera, fotele przednie z układem ograniczającym ryzyko urazów kręgów szyjnych oraz zmodernizowany elektronicznie sterowany układ hamulcowy z funkcją odzyskiwania energii, w skład którego wchodzi układ ABS, układ wspomagania hamowania, układ kontroli napędu i układ stabilizacji toru jazdy.
Ja wiem, że jesteśmy bardzo nieufni co do nowej technologii, ale spójrzcie na to z tej strony. Mały przegląd tegoż właśnie auta co 15 tysięcy kosztuje około 1000 zł, zaś duży przegląd co 30 tysięcy kosztuje 1600 zł. Jeżeli rzeczywiście spalanie w tym aucie jest bardzo małe, w takim razie Lexus daje dużą gwarancję na ten samochód, a więc są w 100% pewni, że w hybrydzie, w połączeniu silnika benzynowego z silnikiem elektrycznym nie powinno nic się psuć. A więc nie możemy się wstydzić i tak naprawdę odpychać nowej technologii. To jest coś, co Całkowicie wejdzie w nasze normalne życie i z czym będziemy mieli do czynienia. Takie samochody się teraz robi, takie są czasy, a więc w pełni ekologiczny temat, jednocześnie małe spalanie, czego tak naprawdę więcej oczekujemy. Podsumowując nowego Lexusa CT 200H, który wyszedł w marcu 2011 roku, możemy powiedzieć, że nadszedł czas, aby przyzwyczaić się do pełnej hybrydy, a więc jeszcze mniejszego spalania. I to właśnie funduje nam marka taka, jaką jest Lexus. I za ten właśnie model chciałem podziękować firmie Lexus Gdynia. Widzimy się już za tydzień w piątek o godzinie 17.